Na placu klasztoru Cystersów w Henrykowie z mieszkańcami regionu spotkał się premier Mateusz Morawiecki. W swoim przemówieniu Morawiecki zwrócił przede wszystkim uwagę na problemy, jakie pojawiają się w związku z sytuacją na świecie, ciągle płynącym zagrożeniem związanym z wirusem SARS-CoV-2 czy wybuchem wojny na Ukrainie. Mateusz Morawiecki omówił podczas spotkania cztery obszary działania, na których skupił się jego rząd. Trzy z nich to bezpośrednia walka z inflacją, działania osłonowe i działania interwencyjne. Nie zabrakło także informacji o potrzebie jak najszybszej budowy drogi ekspresowej S8 z Wrocławia do Boboszowa i o tym, jak ważna jest ta budowa dla rozwoju całego regionu. Premier tłumaczył, że tym, co spowalnia takie inwestycje, jak budowa dróg ekspresowych, są przepisy środowiskowe.
Wiem, jak ważne jest dla tego regionu, subregionu, powiatu ziębickiego, ząbkowickiego i dalej jadąc na południe, kłodzkiego, jak ważna jest S8. To jest droga, za którą tak naprawdę chciałem podziękować panu ministrowi Michałowi Dworczykowi, panu posłowi Marcinowi Gwoździowi, panu posłowi Irkowi Zysce, panu senatorowi także, dlatego że oni odbyli dziesiątki spotkań w Warszawie. Dziesiątki map pokazywali. Jakie, to się, przepraszam, taki żargon, potoki samochodów tutaj, tędy przepływają. Ile wypadków na tej drodze. Ja sam wiem, często tą drogą jeździłem, zresztą tutaj jako 12- czy 13-letni chłopak byłem w Henrykowie na obozie sportowym, muszę powiedzieć, a więc te tereny znam dobrze. I Henryków sam również. A więc ta S8 z oporami, bo wiecie Państwo, jakie są te przepisy środowiskowe dzisiaj. Dzisiaj niestety czasami więcej się dba o, nie wiem, żaby i ślimaki niż o ludzi, ale to są przepisy środowiskowe nie nasze, nie wymyśliliśmy ich sobie. Ja też kocham przyrodę, ale to jest przesada czasami. Niestety. Dlatego będziemy starali się przyspieszać te procedury, ale z całą pewnością S8 powstanie i to nie tylko do Kłodzka, także dalej na południe, do granicy z Republiką Czeską. Dziękuję. Ale to panom posłom, parlamentarzystom, panu ministrowi Dworczykowi. Potrzebny jest nam Krajowy Program Odbudowy, bo to są pieniądze z grantów europejskich potrzebne na inwestycje. Dlatego potrzebna nam są inwestycje w drogi, w szpitale, w szkoły, w przedsiębiorstwa. To jest nasz program inwestycji strategicznych, który w kwocie wyjątkowej trafił także do waszego powiatu. Jest tutaj też pan burmistrz gdzieś, widziałem go, mam nadzieję, że potwierdzi.
Szanowni Państwo, nie było nigdy, tak mówią przynajmniej w większości wójtowie. Zapytajcie ich, może kiedyś były w tym powiecie akurat, nie wiem, ale w większości powiatów i gmin mówią mi tak: panie premierze, takich inwestycji w drogi gminne, powiatowe, takich inwestycji w szkoły, w edukację, w internet dla szkół, w sieci energetyczne, w sieci kolejowe nie było nigdy. I to jest nasza inwestycja w przyszłość. To jest inwestycja w miejsca pracy, żebyście Państwo nie czuli takiego niepokoju, takiego lęku, że ta pandemia, a teraz ta wojna i ta inflacja i ten kryzys globalny w tych Chinach, w tych Stanach Zjednoczonych, wszystko jest dzisiaj globalną wioską, tak się mówi, że to wszystko za chwilę będzie miało dramatyczne reperkusje w Polsce. Tak, będzie odciskało się na naszym wzroście gospodarczym, nie ma cudów, ale przez nasze działania interwencyjne ten wzrost gospodarczy będzie utrzymany. Miejsca pracy postaramy się utrzymać tak, jak utrzymaliśmy przy pandemii. I będziemy interweniować na rynkach po to, żeby ludzie mogli normalnie żyć.
Rada Ministrów na swoim ostatnim posiedzeniu długo dyskutowała na temat sposobów rozwiązania kryzysu związanego z cenami węgla. Na najbliższym posiedzeniu we wtorek minister klimatu, minister aktywów państwowych, którzy zostali zobowiązani do przygotowania całego planu i przedstawienia rządowi, będą referować szczegóły z tym związane. Wtedy na pewno będziemy komunikować o tym, jakie konkretne rozwiązania wprowadzimy, żeby, tak jak dziś mówił pan premier Mateusz Morawiecki, ceny węgla w sposób znaczący spadły.
Jakie są rozwiązania dla gazu?
Musimy o tym pamiętać, że mamy kryzys. Kryzys największy od II wojny światowej. Trwa regularna wojna na Ukrainie. To generuje różne konsekwencje, negatywne konsekwencje, zaczynając od kryzysu migracyjnego, poprzez inflację spowodowaną atakiem Putina na Ukrainę i wysokie ceny. W związku z tym w tych wszystkich obszarach, gdzie to jest możliwe, rząd podejmuje działania mające na celu złagodzić skutki, te złe efekty dla obywateli. Mówię o obniżaniu akcyzy, o obniżaniu VAT-u, o szeregu działaniach osłonowych. Natomiast musimy sobie jasno powiedzieć, dopóki będzie trwała wojna na Ukrainie, dopóki będzie trwał z nią związany kryzys gospodarczy, będziemy mieli wiele wyzwań przed sobą i to będzie trudny czas.
Pan premier powiedział, drodzy Państwo, bardzo jasno, że rząd polski nie zostawi w potrzebie tych najmniej, najgorzej sytuowanych, najmniej zarabiających. Więc dzisiaj są programy obniżające VAT, obniżające akcyzę na węglowodory, czyli na gaz, na oleje napędowe. Będą również programy subsydiowania, tak powiedział premier, na środki opałowe, czyli na węgiel i pochodne węgla wszystkie. Więc to będzie przygotowywane przez rząd i będzie tutaj wsparcie dla osób najmniej zarabiających, jak również premier dostrzega potrzebę wsparcia spółdzielni mieszkaniowych, które mają swoje ciepłownie, które opalają właśnie węglem czy pochodnymi węgla. Więc to wszystko jest przed nami, jesteśmy w bardzo trudnym okresie. Oczywiście popandemicznym, wojna, zerwanie łańcuchów dostaw, więc jesteśmy naprawdę w krytycznym momencie. Ale po to rozmawiamy o tym dzisiaj, żeby jesień była bezpieczna. Proszę Państwa, Krajowy Plan Odbudowy to nie jest coś, co zrewolucjonizuje Polskę. To pomoże po odbudowie popandemicznej. Ja chciałbym przytoczyć tylko jeden czy dwie cyfry. Krajowy Plan Odbudowy i dotacje z Krajowego Planu Odbudowy to jest niespełna 24 miliardy euro, około 100 miliardów złotych. A dla porównania na tarcze covidowe polski rząd przekazał ponad 214 miliardów złotych. Tak się ma KPO do realnej pomocy, którą rząd kieruje do polskich przedsiębiorców, do Polaków.